Witam wszystkich. Jedziemy dzisiaj dosyć ciekawym, takim nietypowym samochodem, trochę egzotycznym w Polsce. Land Rover, Range Rover Sport z roku 2011. Silnik diesla z Jaguara. Auto z pneumatyką. Wersja HSE. No to jest V6. Także silnik fajnie ryczy. W środku jest bardzo cicho, no są na tak grube te drzwi między siedzeniami i to wszystko, że to naprawdę jest taka cisza, tylko słychać pomruk tego motoru. Kierownica, wszystko oczywiście regulowana elektrycznie.
Niezwykła finezja poruszania się, duży przód z przodu, maska, to wszystko tutaj widzimy z góry. Mamy wrażenie, że jedziemy naprawdę czołgiem, który rozwija prędkości samochodu sportowego. Bo małe muśnięcie gazu i auto zmienia się w bestię. Nagłośnienie też Harman Kardon, znakomite. I tak tego nie usłyszycie, ale możecie mi wierzyć na słowo. No w terenie to jest to czołg. W sensie może nie, że jakieś tam, wiadomo, nie, cuda się nie dzieją, ale mało co czuć jest pod dupeczką, że jedziemy w terenie dzięki tej pneumatyce. Trochę wyrwiemy tu.
Ach, uroczo. W zakrętach, no jak na takie szerokie koła i 20 chyba kilka cali, to trzyma się też fajnie. No, czuję się, jakbym co najmniej statkiem jakimś płynął po szosie. Naprawdę, no, jeśli chodzi o takie samochody jak to Volkswagen Touareg, takie różne Pajero, a ogólnie już mówię o tych pneumatyce, jak w Touaregach czy gdzieś, to jazda nimi jest zupełnie inna jak samochodami. No czuć, że to nie jest zwykły samochód, że jest to coś dużego, wielkiego, że naprawdę człowiek jest jakiś postrzegany na drodze, jakby jechał, nie wiem, sportową ciężarówką, coś w tym rodzaju. Niesamowitą frajdę daje ruszanie, przyspieszanie. Pięknie wtedy słychać ten dźwięk i jeszcze ten auto tak ucieka, jakby miało ważyło, nie wiem, z 500 kg, a nie chyba pewnie przeszło 2 tony. Teraz zobaczymy, jak tu się robi tempomat. O, bo to auto moim zdaniem Do tempomatu jest stworzone. Siadamy w tych wygodnych fotelach. Podpieramy sobie podłokietnik. O. I naprawdę pięknie sobie tam spokojnie jedziemy. Tu jest jeszcze też można sobie położyć rękę, a drugą sterować. No jest po prostu rewelacyjnie. Można zwiedzać. Tu jeszcze możemy szyberdach otworzyć. Już całkiem się fajnie czuć. Oczywiście klimatronik. Takie wszystkie tam. To już jest no, luksusowy jakiś tam samochód, także on już to wszystko ma. Nie chcę mi się dużo opowiadać o wyposażeniu. Klawisze duże, są nawet w rękawicach zimą, takie czytelne. Taka fajna, prosta obsługa, nie napakowane guzikami. Nie trzeba coś tam wbijać, tylko jest wielki guzik na przykład do ogrzewania szyby. Tu mamy różne systemy. Systemy do samochodu. Tu podnoszenie, opuszczanie. Tu jest pedał hamulca ręcznego. Podgrzewane siedzenia. Dotykowe. To żebym tutaj zrobił gafę. CD. Oczywiście dwa schowki. To jest książka też. Auto jest serwisowane, ma wszystkie książki. Fajnie mnie teraz właśnie podgrzewa. Tu jest szyberdach. O. Siedzenie do wyjścia. Ustawia mi się i kierownica. Oczywiście. Zobaczycie, jakie to jest wszystko grube. Jaki jest przekrój tych drzwi. Gruby. Taka ciekawostka, migacz na drzwiach. Tutaj. To też jest prawdziwe. To nie jest ściema, tam są normalnie wszystkie wentylatory.
Na dwa sposoby można otwierać. Samą kratkę i same to. Tu wszystkie są pierdoty. Oczywiście sama się domyka. Zegary na desce rozdzielczej też są takie wyraźne, duże. Wszystko jest tutaj duże, duże drzwi, duża klamka. Wszystko jest takie siermiężne, duże, czytelne. Nawet taka cyfra na cyferblacie jest naprawdę duża. Miejsca to jeszcze brakuje, żebym ja sięgnął drugą szybę, to jest Meksyk. Tak jest szeroko. Mimo że te drzwi są i tak tak szerokie, to jeszcze we wnętrzu jest tyle miejsca. Auto nie wydaje się jakieś duże, bo naprawdę kierownica lekko chodzi, że jakieś ciężko się nim jeździ gdzieś. Wydaje się, że ono jest stworzone do miasta. No może gorzej, jak będzie trzeba zaparkować.
Ale tak jest naprawdę pięknie. Leciutko i zgrabniutko się porusza po mieście. No wiadomo, ułatwia też temu wszystkiemu automat. Mamy sobie, może musimy tylko, znaczy zostało nam tylko kręcenie lekko kierownicą i nic więcej. Jeśli chodzi o obsługę. Każdy automat jest fajny na miasto.